Cześć moi drodzy, przed Wami kolejny odcinek podcastu Akademii Polskiego. Ten materiał nagrałam, ponieważ bardzo często dostaję pytania o to, czy istnieje jedna taka lektura, która przyda się do naprawdę wielu różnych tematów rozprawek. No i kochani, w zasadzie tak przeglądałam sobie tematy z poprzednich lat i stwierdziłam, że jest taka lektura, która pasuje do wszystkich tematów rozprawek, które pojawiły się w roku 2025. Mam tutaj na myśli tematy oficjalne z matury z maja, z czerwca i z sierpnia. I nie, od razu Wam mówię, że tą lekturą wcale nie jest lalka, tylko jest to zdecydowanie krótsza powieść. Mam tutaj na myśli Przedwiośnie Stefana Żeromskiego. Zaraz przejrzymy sobie wspólnie te tematy i zastanowimy się nad tym, w jaki sposób można byłoby Przedwiośnie wykorzystać do każdego z nich. Zaczynamy od tematów, które pojawiły się w sierpniu 2025 roku. Moi kochani, temat pierwszy brzmiał w sposób następujący. Co sprawia, że człowiekowi łatwiej jest mierzyć się z życiowymi problemami? No w tym temacie przede wszystkim musielibyśmy w jakiś sposób zdefiniować sobie te życiowe problemy, a następnie potem zastanowić się nad tym, co pomaga nam mierzyć się z tymi problemami. Nie będę tutaj za bardzo wchodziła w szczegóły dotyczące, w jaki sposób można ugryźć ten temat na wiele różnorodnych sposobów, bo chciałabym, żebyśmy właśnie skupili się na tym, w jaki sposób wykorzystać sobie ten przykład literacki z Przedwiośnia. Kochani, pamiętajcie, że w momencie, kiedy chcecie wykorzystać jakiś tekst literacki, to wcale nie musicie skupiać się na tej głównej postaci. Ja proponuję, żeby do tego tematu użyć przykładu Jadwigi Barykowej. Bo, moi kochani, nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedy do Baku wkroczyła rewolucja, to w mieście zaczął panować chaos. Zamknięto sklepy, zaczęło brakować żywności, nie wypłacano pensji, no i zaczęto również rugować z mieszkań. Więc to tak naprawdę jest taki nasz trudny czas, nasze życiowe problemy. W tym trudnym czasie Jadwiga Barykowa postanowiła zadbać o to, aby jej dziecku żyło się jak najlepiej. Jadwiga doskonale wiedziała, że Cezary z entuzjazmem podchodzi do populistycznych haseł głoszonych przez rewolucjonistów i może wskazać miejsce ukrycia ich skarbu rodzinnego. Ja przypominam, że ten skarb dotychczas leżał w piwnicy. Jadwiga Barykowa była taką przezorną kobietą, dlatego postanowiła wynieść część majątku za miasto, aby później móc wymieniać go na jedzenie.
Kobieta później wymykała się na prowincję i tam zdobywała ziarno, z którego po nocach wypiekała chleby i podpłomyki. Warunki życiowe sprawiły, że Jadwiga zaczęła powoli znikać w oczach, stała się chuda, drobna, bardzo się postarzała, choć miała dopiero jakieś 40 lat. Jadwiga mimo to starała się nie poddawać. Pewnego razu, gdy zamierzała wyciągnąć coś z ukrytego skarbu, została przyłapana i skazana na trudne roboty w porcie, przez które zmarła. I co nam pokazuje ten przykład? No kochani, przykład Jadwigi Barykowej pokazuje nam, że mimo licznych trudności, które pojawiają się w naszym życiu, to człowiek jest w stanie te problemy pokonać. Dlaczego? No kochani, tutaj tak naprawdę Jadwiga pokonuje te wszystkie problemy życiowe w imię miłości do drugiej osoby. Ona poświęciła absolutnie wszystko dla swojego syna, który przecież przez długi czas tak naprawdę nawet nie dostrzegał jej troski. Tak więc co było tym czynnikiem, który popchnął naszą Jadwigę Barykową do działania? No moi kochani, po prostu matczyna miłość. Tak więc widzicie, że ten przykład idealnie sprawdziłby się właśnie w tym temacie rozprawki. Sprawdźmy jednak, czy do drugiego tematu również uda nam się w jakiś sposób odnieść się do przedwiośnia. Drugi temat brzmi w sposób następujący. Człowiek wobec upływu czasu i wobec śmierci. Czyli kochani, w momencie, kiedy mamy tak zbudowany temat, to moglibyśmy zacząć zastanawiać się na przykład, w jaki sposób człowiek reaguje na ten upływ czasu i śmierć, w jaki sposób do tego podchodzi. No naprawdę jest to dosyć szeroki temat. Ale jak to wygląda w perspektywie przedwiośnia? No kochani, tutaj można byłoby skupić się na życiu komorników w Chłodku. W Chłodku Cezary Baryka obserwował codzienność chłopów. W szczególności interesowały go warunki, w których przyszło bytować najbiedniejszej części. Komornicy, bo tak właśnie nazywali się ci najbiedniejsi chłopi, wiedli naprawdę nędzne życie, a wielu z nich borykało się z okrutnymi chorobami, które dręczyły i zabijały ich w bezlitosny sposób. Tak więc widzicie, tutaj mamy już to nawiązanie do śmierci. Warto również dodać, że ludzie starzy i schorowani nie byli mile widziani w gospodarstwach domowych, dlatego po prostu pozbywano się ich przez wyniesienie z chałup na mróz, aby szybciej odeszli z tego świata. I tutaj, moi drodzy, znalazłam cytat, który idealnie pasuje do tego tematu.
Tutaj fragment z Przedwiośnia. Cezary podziwiał tę pierwotną, barbarzyńską bezlitość, która jest nieuniknioną ekonomią życia. Życia takiego, jakie jest na wsi. Więc widzimy, że ci ludzie, którzy byli w naprawdę trudnej sytuacji materialnej, musieli postępować właśnie w taki sposób, gdyż tak naprawdę nie mieli wyboru. Ich ubóstwo zmuszało ich do wydania wyroku śmierci na bliskich, gdyż utrzymanie osoby niezdolnej do pracy wiązało się z dodatkowymi kosztami, a na te nie mogli sobie po prostu pozwolić. Widać więc, że czasem śmierć staje się tak naprawdę jedynym rozwiązaniem problemów. Kochani, tak więc widzimy, że na razie do obu tych tematów idealnie sprawdza się Przedwiośnie. To co? Popatrzmy się na kolejny temat. Tym razem mamy maturę dodatkową, to jest matura z czerwca 2025 roku. Temat pierwszy. Relacje międzypokoleniowe w życiu jednostki i społeczności. Tak więc w tym temacie musimy zastanowić się nad tym, jaka byłaby rola tych relacji międzypokoleniowych, w jaki sposób wpływają one na człowieka, jak go kształtują. No i tutaj <laughs> idealnie sprawdzi się nam relacja Jadwigi Barykowej oraz jej syna, Cezarego Baryki. Kochani, tutaj przypomnę, że Cezary Baryka zaczął korzystać ze swobody, kiedy jego ojciec musiał wyjechać na front. Bo na samym początku ten młodzieniec nie sprawiał jakichś większych kłopotów wychowawczych, ale później przestał interesować się nauką, zaprzyjaźnił się z nieodpowiednim towarzystwem. Do Baku później dotarła rewolucja, no i wtedy nasz bohater z entuzjazmem zaczął przyjmować hasła komunistyczne, uczęszczał również na wiece i przyglądał się nawet publicznym egzekucjom. Matka Cezarego nie podzielała jego ekscytacji w stosunku do nowych haseł, no i przez to tak naprawdę dochodziło do pewnych konfliktów na linii matka-syn. Cezary w ogóle nie mógł zrozumieć podejścia swojej matki. Ta relacja między młodzieńcem a kobietą nie należała zatem do najłatwiejszych, bo Czarek nie szanował swojej matki, wdawał się w kłótnie, nie zajmował się na samym początku w ogóle też domem. Dopiero z czasem, kiedy Czarek zaczął zauważać, że Jadwiga zaczęła powoli tracić siły i gorzej wyglądała, to poczuł szacunek do swojej matki. No i tak naprawdę jaki wniosek można byłoby tutaj wyciągnąć? No, mimo iż Cezary przez pewien czas nie był dobrym synem, to Jadwiga przez cały czas naprawdę bardzo, bardzo go kochała. Ona była matką, która starała się, która próbowała w jakiś sposób po prostu sobie poradzić z tym trudnym synem. Cezary sprawiał Jadwidze naprawdę wiele przykrości.
Ale Jadwiga nigdy go nie zostawiła. No i kiedy Jadwiga zmarła, no to Czarek boleśnie odczuwał jej brak. Więc tutaj, gdybyście chcieli wykorzystać ten przykład literacki właśnie do takiego tematu, to można byłoby powiedzieć, w jaki sposób te relacje międzyludzkie, międzypokoleniowe konkretnie, wpłynęły właśnie na obu tych bohaterów. No cóż, mamy z jednej strony Jadwigę, która cierpi przez swojego syna, ale nadal go kocha, więc po prostu się dla niego poświęca. Z drugiej strony mamy Cezarego, który zupełnie nie rozumie swojej matki, który się buntuje. Później zaczyna zauważać jej starania i w momencie, kiedy matki tak naprawdę już przy nim nie ma, to zaczyna dostrzegać, jak bardzo się poświęcała, zaczyna mu po prostu brakować tej figury, no i Czarek dostrzega swoje błędy. Tak więc może się też czegoś nauczyć. No i drugi temat. Drugi temat brzmi w sposób następujący. Poszukiwanie szczęścia, a poczucie spełnienia. No i tutaj tak naprawdę możecie skupić się na życiorysie naszego głównego bohatera, na życiorysie Czarka. Bo ja przypominam, że tak naprawdę przez całą młodość Cezary Baryka próbuje poszukiwać szczęścia na wiele rozmaitych sposobów. Chociażby w rewolucji bolszewickiej Cezary widzi po prostu szansę na przywrócenie ludziom wolności. Inspirują go hasła, które głoszą rewolucjoniści. Uważa, że rewolucja jest koniecznością i nie chce dalej patrzeć się na krzywdę najuboższych. Jednocześnie Cezary nie pojmuje jeszcze, że komuniści tak naprawdę też są tyranami, którzy tak naprawdę nie zagwarantują wolności. Kolejnym takim etapem, który pokazuje nam, że Cezary poszukuje w jakiś sposób swojego szczęścia życiowego, jest jego podróż do Polski. Młodzieniec usłyszał wcześniej historię o szklanych domach, no i był nią zafascynowany, zainspirowany. Ta historia dała mu nadzieję na to, że w Polsce odnajdzie wreszcie spokój, że będzie żył w państwie sprawiedliwym, nowoczesnym, w państwie, które dba o dobro człowieka. No ale cóż, przyjechał do Polski i zobaczył, że tak naprawdę to jest zupełnie inny kraj niż ten, o którym opowiadał mu ojciec. Jego nadzieja została rozbita w drobny pył, kiedy po prostu zobaczył, jak to wszystko wygląda w rzeczywistości. No i tam też możemy sobie zwrócić uwagę na kolejne wątki, kiedy Cezary jest już w Polsce i poszukuje swojego takiego osobistego szczęścia. Przede wszystkim widać to idealnie w Nawłoci. W Nawłoci oddaje się urokom życia ziemiańskiego, romansuje z Laurą, ale też dostrzega warunki życiowe, w którym przyszło bytować chłopom w chłodku. No i Nawłoć staje się właśnie symbolem takiego życia, stylu życia, który nie może być kontynuowany. Sam Cezary kończy romans i ponownie skupia się na życiu społecznym, politycznym. Zwróćmy jeszcze uwagę na jeden bardzo, bardzo istotny szczegół, czyli na zakończenie powieści, bo tam widzimy, że Cezary w ostateczności nie osiąga spełnienia. A my wiemy, że bohater przez całą ostatnią część naszej powieści rozmawiał z Gajowcem, rozmawiał z Lulkiem i on po prostu nie zgadzał się z postulatami ani komunistów, ani z postulatami właśnie Szymona Gajowca. Po prostu nasz bohater dostrzegał wady każdej z tych ideologii. Widzimy więc, że w tym świecie zaprezentowanym przez Stefana Żeromskiego tak naprawdę nie można poczuć się spełnionym. To nie jest taki stan, który osiągalibyśmy raz na zawsze, tylko to jest po prostu jakaś ciągła pogoń, tak? Cały czas musimy po prostu próbować, cały czas musimy się rozwijać. To jest pewien proces. I Cezary właśnie staje się symbolem tego, staje się symbolem takiego poszukiwania, staje się symbolem całego pokolenia, które poniekąd szuka swojego szczęścia, szuka swojego spełnienia w bardzo trudnych czasach, w czasach powojennych, w dwudziestoleciu międzywojennym. W momencie, kiedy Polska dopiero się odradza, w momencie, kiedy nasz kraj znajduje się w naprawdę tragicznej sytuacji ekonomiczno-politycznej. Okej, czyli mamy już tak naprawdę dwie matury za sobą. A sprawdźmy, jak to wyglądało w maju 2025 roku. Pierwszy temat, jaki pojawił się w tym roku, to było źródło nadziei w czasach trudnych dla człowieka. Zobaczcie, znowu idealnie pasuje nam tutaj przedwiośnie, bo musielibyśmy w tym wypracowaniu skupić się na tym, czym tak naprawdę są te czasy trudne dla człowieka, no i odnaleźć promyk nadziei. Proszę bardzo, mamy przedwiośnie, czasy trudne dla człowieka. To mogą być czasy zarówno te, które dotyczą po prostu bezpośrednio naszego bohatera, no bo przypominam, że dla Cezarego trudnymi czasami może być po prostu fakt, że zostaje sam, bez rodziny. Najpierw umiera jego matka, potem umiera jego ojciec. Ale również możemy skupić się na tej kwestii politycznej. Trudne czasy dla Polski. Tutaj można byłoby powiedzieć, że jeżeli chcemy skupić się na tych czasach politycznych, no to można byłoby opowiedzieć coś niecoś na temat historii o szklanych domach, bo przecież Seweryn opowiada o tym, że w Polsce tak naprawdę wszystkim żyje się wspaniale, że każdy ma dostęp do energii elektrycznej i dzięki temu ludziom żyje się naprawdę przyjemnie. No i ta historia o szklanych domach może być zatem takim źródłem nadziei. To jest źródło nadziei dla naszego młodszego bohatera, dla Czarka.
Czarek jedzie do Polski i ma nadzieję, że po prostu będzie żył w państwie, które jest w stanie godnie zająć się obywatelem. Seweryn oczywiście ukrywa przed synem fakt, że tak naprawdę Polska po I wojnie światowej znajdowała się w bardzo trudnym położeniu. Kraj był rozdrobniony politycznie, występowały problemy gospodarcze, no i tak naprawdę przez ponad 100 lat Polska znajdowała się w rękach trzech różnych zaborców, a to doprowadziło do powstania ogromnych różnic w poziomie rozwoju poszczególnych regionów. Tak więc, moi kochani, ta historia o szklanych domach jest nadzieją. Ta historia, którą opowiada nam Seweryn Baryka, jest po prostu jakimś takim impulsem, który ma popchnąć naszego młodego bohatera, no i pokazać mu, że warto jest po prostu do Polski jechać, że warto jest próbować. To ma po prostu być też taka wizja idealistyczna, taki mit, który ma poniekąd podtrzymać w synu nadzieję i wiarę na sens powrotu do ojczyzny swojego ojca. No i ostatni temat, czyli temat dotyczący tego, jak błędna ocena sytuacji może wpływać na życie człowieka. I tutaj znowu możemy skupić się na naszym Cezarym, bo tak naprawdę tutaj jaką błędną ocenę sytuacji byśmy zauważyli? No Cezary Baryka jako młody mężczyzna, jako młody chłopak, który podatny był na wiele różnych wpływów z zewnątrz, po prostu nie potrafił zauważyć pewnych zagrożeń płynących z komunizmu. Ja przypominam, że na samym początku Cezary tak bezrefleksyjnie podchodził do tych wszystkich głoszonych haseł, z fascynacją wypowiadał się na temat rewolucjonistów. On pragnął nieograniczonej wolności i równości dla wszystkich. No ale Cezary nie widział, że w rzeczywistości komuniści wcale nie byli tacy sprawiedliwi, ich rządy opierały się na sianiu terroru. No i przez tą taką swoją ślepą fascynację Cezary przestał interesować się w ogóle nauką, popadł w konflikt ze swoją matką. I to są właśnie skutki tej błędnej oceny sytuacji życiowej. Moi kochani, to są tylko i wyłącznie tematy z tego roku, ale jeżeli jesteście chętni, to możecie zostawić mi komentarz, a nagram wtedy podcast dotyczący tematów z lat poprzednich. Zobaczymy, czy też uda nam się do wszystkiego dopasować przedwiośnie. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na temat przedwiośnia, to zachęcam Was do spojrzenia na naszą stronę akademiapolskiego.edu.pl i tam znajdziecie sekcję darmowe materiały. W tej sekcji możecie pobrać darmowe opracowanie przedwiośnia, które dla Was przygotowałam. No, jeżeli jesteście ciekawi, w jaki sposób wygląda to Na naszej platformie, na naszym kursie, to możecie zajrzeć sobie do lekcji trzeciej w module 12. I tam nagrałam ponadgodzinny materiał dotyczący właśnie Przedwiośnia. Uważam, że Przedwiośnie to jest taka lektura, którą serio bardzo dobrze jest znać. W tym materiale opowiadam nie tylko właśnie o losach głównego bohatera, ale skupiam się również na postaciach drugo- i trzecioplanowych, bo pamiętajcie, że też właśnie możecie zrobić sobie idealne przykłady z takich postaci. W tym materiale opowiadam również, jak wyglądały różne koncepcje odrodzenia Polski, opowiadam również o genezie powstania Przedwiośnia i wprowadzam również kontekst biograficzny. Te konteksty biograficzne są naprawdę dosyć istotne. No to co, ja Was tak naprawdę zostawiam. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego materiału i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.